Kupowanie Scrivenera nie musi przypominać tłumaczenia instrukcji obsługi miksera z czarnej mowy orków. Ten odcinek przeprowadzi Cię przez proces zakupu krok po kroku. Bez kombinowania, bez zgadywania, bez nerwów. Zaczynamy. Na początku upewnij się, że pobrałeś aplikację i skorzystałeś z darmowego okresu próbnego. Na dzień, w którym nagrywam ten odcinek, każda nowa osoba otrzymuje dostęp do trzydziestodniowej wersji próbnej programu dla systemów operacyjnych macOS oraz Windows. Opowiadam na ten temat szerzej w osobnym tutorialu. Dopiero kiedy wypróbujesz Scrivenera i uznasz, że to narzędzie dla Ciebie, warto pomyśleć o zakupie. Żeby Scrivenera kupić, przejdź na stronę, której nazwa wyświetli się teraz przed Tobą na ekranie. To oficjalna witryna twórców Scrivenera. Następnie naciśnij zakładkę Products, która znajduje się w prawym górnym rogu ekranu, a potem wybierz Scrivener. Na podstronie, na którą zostaniesz przekierowany, naciśnij przycisk Buy Now. Następnie wybierz system operacyjny, na którym chcesz korzystać ze Scrivenera. Pamiętaj, że licencja działa wyłącznie na ten system operacyjny, na jaki ją zakupiłeś. Mówiąc prościej, na każdy system musisz kupić osobną licencję. Jeżeli zależy Ci na korzystaniu ze Scrivenera zarówno na urządzeniu z systemem macOS, jak też na urządzeniu z systemem Windows, najkorzystniejsza dla Ciebie będzie opcja Bundles, gdzie zakupisz takie dwie licencje po znacznie niższej cenie niż gdybyś kupował je osobno. Warto wiedzieć, że studenci i pracownicy akademiccy mogą liczyć na rabat na pojedynczą licencję edukacyjną. Jej cena jest widoczna tuż obok licencji standardowej na macOS oraz Windows. Przy wyborze systemu operacyjnego, w moim przypadku będzie to macOS, naciśnij Buy Now. Jeżeli chcesz kupić licencję dla Scrivenera na iPhone'a lub iPada, ten przycisk będzie dla Ciebie niedostępny. To dlatego, że dla tych urządzeń zakup jest możliwy wyłącznie poprzez App Store. To w nim powinieneś wyszukać Scrivenera. Koniec dygresji, wracamy do tematu. Po naciśnięciu przycisku Buy Now pojawi się przed Tobą formularz. Twórcy Scrivenera poproszą Cię o podanie kraju pochodzenia oraz adresu e-mail. Upewnij się, że wpisałeś właściwy, ponieważ to właśnie na ten mail zostanie wysłany klucz licencyjny, który będziesz wprowadzał w pobranej aplikacji. Na samym dole znajdzie się też checkbox dotyczący zgody na wysyłanie newslettera przez twórców Scrivenera na Twój adres mailowy. Można go zaznaczyć, ale nie trzeba. No i jeżeli posiadasz kod zniżkowy, właśnie w tym miejscu znajdziesz dodatkowe pole, gdzie możesz go wpisać. Jeśli takiego kodu nie masz pod ręką, w opisie tego filmu podrzucam przykładową witrynę, gdzie taką zniżkę możesz znaleźć. Po uzupełnieniu tych wszystkich pól naciśnij przycisk Kontynuuj. Pojawią się wówczas przed Tobą dostępne metody płatności. Na dzień nagrania tego wideo są to PayPal albo karta płatnicza. Jeżeli wybierzesz tę drugą opcję, zostaniesz poproszony o wpisanie w odpowiednie pola dane swojej karty.
Następnie naciśnij przycisk Zapłać. Po opłaceniu zamówienia w przeciągu kilku, kilkunastu minut na podanym przez Ciebie mailu powinna pojawić się wiadomość z kodem licencyjnym. Wejdź w nią i przekopiuj ten kod. Następnie otwórz aplikację Scrivener, naciśnij w lewym dolnym rogu przycisk Enter License i wklej albo wpisz wspomniany przed momentem kod licencyjny. Następnie potwierdź i ciesz się dostępem do pełnej wersji tego programu. Jedna mała rada, nie usuwaj wiadomości z kodem licencyjnym, a najlepiej zapisz go sobie gdzieś jeszcze. Jeżeli kiedyś będziesz zamieniał swój komputer albo laptop na nowym urządzeniu, Scrivener poprosi Cię o podanie tego kodu, żeby odblokować pełną wersję. I jeszcze jedno szybkie info. W razie potrzeby do podstrony zakupu Scrivenera możesz też przejść naciskając przycisk Buy Now w okienku, które pojawia się zaraz po odpaleniu darmowej wersji aplikacji. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj Kuźnię Twórcy, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Koniecznie zostaw też łapkę w górę. Dzięki temu algorytm pokaże te treści większej liczbie twórców. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!